Drodzy A L S przyjaciele, mam na imię Piotr i mam pięćdziesiąt sześć lat. Pierwsze symptomy choroby zaczęły być odczuwalne w grudniu dwa tysiące dziesiątego roku. Diagnozę postawiono w marcu dwa tysiące jedenastego roku, a od początku dwa tysiące trzynastego roku jestem podłączony do urządzenia, dzięki któremu mogę oddychać. Jestem odżywiany poprzez sondę P E G i przez A L S zdany na łóżko. Mogę poruszać tylko oczami i dzięki nim mogę się porozumiewać. Dzięki nim mogę obsługiwać mój mówiący komputer, który jest jedyną formą komunikacji. Chciałbym podziękować tym, którzy zainicjowali tę akcję, tym, którzy potraktowali tę akcję poważnie i tym, którzy mieli świetną zabawę, nie mając czasu albo ochoty, żeby zapoznać się z tematem A L S. Akcja Ice Bucket Challenge jest o nas, dla nas i powinna być z nami. My, dotknięci tą chorobą, powinniśmy wesprzeć tę akcję. Proponuję, żeby każdy dotknięty tą chorobą, mający możliwość i odwagę, pokazali się na YouTube, by uwidocznić, do czego zdolne jest A L S. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Piotr.